To właściwie przed chwilą poruszyliśmy też temat tego, tego Rambo, który walczy w dżungli. To nas naprowadza na, na jeszcze jedną ważną rzecz, która może właśnie bardziej niż młodzieży ogólnie, to młodzieży męskiej powinna być podkreślona, mianowicie to, że, że właśnie bojowaniem jest życie ludzkie i że chrześcijaństwo owszem jest w pewnym sensie religią pokoju, ale tylko w pewnym sensie. Pan Jezus przyniósł miecz na tę ziemię i do gwałtowników Królestwo Boże należy. W średniowieczu nie brakowało autorów, którzy całe życie chrześcijańskie przedstawiali w takim kluczu bitwy, szturmu, szturmu na niebieskie Jeruzalem. Że trzeba jak krzyżowcy, którzy szturmowali ziemskie Jeruzalem, trzeba także szturmem zdobyć to niebieskie, wedrzeć się tam, wygrać bitwę. I to jest rzecz, która niestety bardzo się zatraciła w duchowości katolickiej w ostatnich kilku dekadach. Myślę, że nie jest to owoc ani Soboru Watykańskiego drugiego, ani mentalności, która pojawiła się później, może bardziej jest to związane z tragedią drugiej wojny światowej. Ta tragedia drugiej wojny światowej, tragedia oczywista, ewidentna, spowodowała, że ten język militarny, którym Kościół zawsze się posługiwał, zaczął drażnić. Bo jakże to? Tutaj wojna, która tak wielkie cierpienia spowodowała i straty, a my tutaj będziemy mówić, że bojowaniem jest życie ludzkie. I dlatego nawet potem doszło do tego, że zaniedbało się starego zwrotu Kościół walczący i nazwano Kościół pielgrzymujący. I jedno i drugie jest prawdą. Jedno z drugim się dopełnia. Ale nie należy o tym pierwszym zapominać. Był taki moment, kiedy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym papież Jan Paweł drugi podczas wizyty w rzymskiej parafii świętej Doroty powiedział właśnie z całą mocą: my, chrześcijanie, nie jesteśmy pacyfistami. I wtedy podniósł się straszny jazgot na całym świecie. W Polsce najgłośniejszym takim epizodem przy tej okazji to było, to był wiersz poety Jacka Podsiadły, który napisał taką arogancką, wręcz wulgarną odpowiedź poetycką na, na te słowa papieża.
A nabrało to rozgłosu nie dlatego, że poeta był aż tak głośny, ale dlatego, że kilka lat później któryś lewicowy rząd chciał wprowadzić ten wiersz do podręczników. Może to było takie trochę preludium do tych ataków na papieża Jana Pawła drugiego, które, które mamy i teraz. W każdym razie to stwierdzenie, które wikariusz Chrystusowy powiedział właśnie z całą mocą, my chrześcijanie nie jesteśmy pacyfistami, wzbudziło głębokie niezrozumienie. Jak to w ogóle możliwe, że on coś takiego powiedział? Przecież Pan Jezus powiedział, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Tylko, że to jest, ilekroć mówi się o tym umiłowaniu pokoju w kontekście chrześcijaństwa, to bardzo łatwo o manipulację. Bo Pan Jezus powiedział, pokój mój daję wam, po czym dodał, nie tak jak daje świat, ja wam daję. I ten pokój chrześcijański, on jest bardzo inny od pokoju pacyfistów. Ten drugi, możemy powiedzieć wręcz, że jest karykaturą prawdziwego pokoju. Chiński filozof Konfucjusz powiedział kiedyś, że kiedy słowa tracą znaczenie, to ludzie tracą wolność. I my w naszych czasach mamy mało wolności, bo kluczowe słowa dla życia ludzkiego zostały wykoślawione. A my, kiedy myślimy, to używamy słów. Jeżeli ktoś ma wdrukowane słowa w ich niewłaściwym rozumieniu, to potem bardzo trudno jest temu człowiekowi poprawnie myśleć, poprawnie żyć. I to możemy sobie, moglibyśmy, to nie będziemy temu poświęcać zbyt dużo uwagi, ale moglibyśmy zauważyć, że to dotyczy bardzo wielu, bardzo ważnych słów. W jakim kontekście używa się słowa przyjaciel, słowa miłość, słowa przyjaźń, słowa wolność i także słowa pokój. Więc możemy powiedzieć, że pacyfizm jest z perspektywy chrześcijańskiej wręcz czymś niebezpiecznym. Jest nieporozumieniem, które jest opłakane w skutkach, ponieważ wychodzi z potwornego błędu antropologicznego, z takiego nieuprawnionego optymizmu co do tego, kim jest człowiek i jak żyje. I ten błąd był zawsze rozumiany przez ludzi rozsądnych, pogan, chrześcijan, ateistów. Wystarczy odrobina ludzkiego rozsądku, żeby wiedzieć, że to jest bezsensowne. Kiedy bodaj Seneca mówił si vis pacem para bellum, jeśli chcesz pokoju, szykuj się do wojny, to nie był podżegaczem wojennym, wręcz przeciwnie.
Ostatnio dowiedziałem się, że w Stanach Zjednoczonych, kiedy dochodzi do stłuczki, dwaj kierowcy, jakaś kolizja, to ludzie są zawsze bardzo, przynajmniej w Teksasie, bardzo uprzejmi wobec siebie. Bo zawsze jest prawdopodobieństwo, że ten drugi ma pistolet, więc lepiej nie zaogniać konfliktu. I to, że ten człowiek ma pistolet, jeden i drugi, nie owocuje tym, że się mordują, tylko tym, że są do siebie uprzejmi. I w takim kluczu mówił Seneka. I ostatnie stulecie, tak jak powiedziałem, dokonało tego bardzo niebezpiecznego przełomu. Ten przełom on jest niebezpieczny na dwóch polach, to znaczy po pierwsze na tym doczesnym, ziemskim, bo dąży do tego, żeby wytrącić broń z ręki ludziom dobrym, ale z drugiej strony na, na płaszczyźnie czysto duchowej, bo trudno oczekiwać bojowej postawy na szczeblu duchowym od człowieka, który został rozbrojony przez błędne doktryny. Jak sobie spojrzymy na Pismo Święte, no to jego karty są pełne wojen. I obfituje też Pismo Święte w wojskowy język. Tyle tylko, że teraz choćby pod pozorem akcentowania Pisma Świętego podstawianego przeciwko tradycji, ale w gruncie rzeczy Pisma Świętego już się nie czyta. Nawet z kapłańskich brewiarzy zostały usunięte psalmy, które mogły zbyt bojowo brzmieć. Wydaje się, że jest w tej zmianie coś trochę więcej niż tylko trauma z drugiej wojny światowej. Jest w tym gnuśność, jest w tym lenistwo. Ci, którzy często używają tego sformułowania być chrześcijanami dojrzałymi, nie jakieś tam dziecinne średniowiecze, my wiemy lepiej. Oni są zwolennikami religii, która nie wymaga od człowieka, żeby się dostosował do Boga, tylko religii dostosowanej do człowieka. Jest takie zdanie Paula Bourget, napisał w swojej powieści o demonie południa, że człowiek albo żyje tak, jak myśli, albo zacznie myśleć tak, jak żyje.
I do czegoś takiego chyba doszło. Wielu chrześcijan przestało walczyć i w konsekwencji uznało, że walka jest czymś złym. Nie będziemy nawracać, będziemy towarzyszyć. Nie będziemy podkreślać różnic, będziemy podkreślać to, co nas łączy. Nie będziemy więcej odróżniać się od świata. Włoski kardynał Giacomo Biffi napisał kiedyś taką dowcipną, ironiczną, ale to była gorzka ironia, książeczkę pod tytułem Piąta Ewangelia. I napisał tam tak. Jest teraz bardzo dużo idei w Kościele, które są bardzo piękne, a ja zawsze miałem taką trudność, że nie znajdowałem dla nich żadnego oparcia w Piśmie Świętym. Ale teraz znajomy archeolog znalazł Piątą Ewangelię gdzieś w Palestynie. Po czym pisze fragmenty i komentuje z gorzką ironią. Tak? I jeden z tych fragmentów jest taki, jak to Pan Jezus mówi do swoich uczniów: jeżeli świat was nienawidzi, to dlatego, że, że jesteście inni niż świat. Upodobnijcie się do świata, świat was pokocha. W innym fragmencie Królestwo Boże jest jak pasterz, który stracił dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, a potem nakrzyczał na ostatnią owcę, że jej brakuje inicjatywy, zamknął owczarnię i poszedł do baru, żeby tam rozmawiać o teologii pastoralnej czy duszpasterskiej. Gorzka ironia, ale niestety tak to trochę wygląda. Upodobnimy się do świata, to świat nas pokocha. Nie pokochajmy. I tak nie pokochajmy. Ale my stracimy wszystko, bo stracimy Boga i podobieństwo do Niego. W Księdze Hioba czytamy właśnie co, że wojowaniem jest życie człowieka na ziemi. Pan Jezus mówi, nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię, nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. I to dlatego święty Paweł w pełnej spójności z tą retoryką Zbawiciela konkluduje, że kto chce się uświęcić, ten się musi uzbroić. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i oblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże. Czy święty Paweł mówi wprost, masz się uzbroić, żebyś mógł głosić dobrą nowinę o pokoju.
Królestwo niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtownie zdobywają. Kościół podchodził do człowieka zawsze realistycznie. Ten realizm drażnił zawsze tych, którzy ulegali chorobliwemu optymizmowi. Chrześcijanin, który zdaje sobie sprawę z sytuacji świata po grzechu pierworodnym, dobrze wie, że trwałego pokoju tu na ziemi nie będzie. Prawdziwie nieprzemijający pokój jest jedną z cech, które charakteryzują to niebieskie Jeruzalem. Pokój panujący w niebie odróżnia niebo od tego padołu łez, na którym toczymy naszą walkę. I to właśnie dlatego Królestwo Niebieskie może być tak upragnione, bo w nim znajdziemy ukojenie, zaspokojenie. I wojna jest czymś, co tu na ziemi zdarza się częściej lub rzadziej. Ten temat skądinąd od, od roku oswoiliśmy sobie trochę bardziej niż, niż to było wcześniej. I owszem, można i należy ograniczać ją jak najbardziej, ale po prostu całkowite wyrugowanie zjawiska wojny z naszego życia jest niemożliwe. I to jest realizm. I ten realizm kłóci się z właśnie podejściem hiperoptymistycznych humanistów, którzy ileż to już razy wieszczyli, że nadejdzie ta epoka bez wojen. Jednym z ludzi, którzy mówili, że nadchodzi epoka tolerancji bez wojen, był na początku dwudziestego wieku Adolf Hitler. Człowiek, który później w latach trzydziestych finansował francuski ruch pacyfistyczny, bo on akurat zrozumiał mądrość starożytną, że jak ktoś chce pokoju, to się szykuje do wojny. Jak ktoś promuje roz-, rozbrojenie, to zaprasza na jeźdźca. Święty Augustyn mówi, że pokój to nie jest tylko niewojowanie, ale że pokój to jest po łacinie tranquillitas ordis, czyli jest to spokój, który wypływa z ładu, z porządku. Więc kiedy jest porządek, wtedy możemy mówić o pokoju. Byli ludzie, którzy jednocześnie głosili pacyfizm, pokój i wzywali do walki klas na przykład.
I w tym jest ten paradoks. Nie tylko paradoks, ale absurd. Nie ma pokoju tam, gdzie nie ma porządku, ładu i harmonii. Już abstrahując od historycznych przytyków, które można robić ruchowi pacyfistycznemu, na przykład wskazując na to, że jedyny włoski laureat pokojowej Nagrody Nobla, Theodor Ernest Moneta, twórca włoskiego ruchu pacyfistycznego, nie tylko wziął udział we wszystkich wojnach włoskiego zjednoczenia Risorgimento, ale w starości jeszcze zdążył opowiedzieć się za wojną w Libii i przystąpieniem Włoch do pierwszej wojny światowej. Bardzo często tak to wygląda. Ale rzecz jest ważniejsza, a mianowicie dostrzeżenie tego związku pomiędzy wojną a świętością. Bo przez stulecia te dwa pojęcia były nieomal nieodłączne. Nie w sensie, że zawsze, kiedy się mówiło o wojnie, to mówiło się o świętości. Ale zawsze, kiedy się mówiło o świętości, to się mówiło o wojnie. Przeciwko światu, szatanowi ciału. Jeden polski badacz tego tematu, profesor Lenart, tak pisał. Żołnierz i chrześcijaństwo. Dwa słowa, z których pierwsze związane jest z wojną i ze śmiercią, a drugie z pokojem i z życiem wiecznym. Zrosły się w ciągu stuleci tak mocno, że stały się nierozłączne, wprowadzając do koncepcji wojny rodzaj mistycyzmu opartego na swoistej duchowości wojny. I to zestawienie tych dwóch nazw nie jest wymysłem średniowiecza, krucjat, nie, już w starożytności. Słowo poganin, paganus, ono pochodzi od pogardliwego określenia, jakim rzymscy legioniści określali tych, którzy zostali u siebie na wsi i nie poszli na wojnę. Czyli chrześcijanie, zresztą chrześcijaństwo bardzo się rozwinęło właśnie wśród rzymskich legionistów. I chrześcijaństwo przejęło z militarnego języka to określenie zabarwione pewną nutą pogardy, określające tego, który stchórzył, nie poszedł na wojnę. Poganin to jest ten, który nie poszedł na wojnę z szatanem, bo jest tchórzem. I od, od wieków na określenie życia chrześcijańskiego używało się sformułowania milicja Christi, czyli to Chrystusowe wojowanie, Chrystusowe rycerstwo.
Ta zmiana mentalności, o której wspomniałem, ona powoduje, że innymi oczami się patrzy teraz na historię Kościoła. I niektóre karty z tej historii, które są w istocie chwalebne, są postrzegane jako wstydliwe. Sto lat temu katolicy byli dumni z heroizmu krzyżowców. To oczywiście nie znaczy, że byli dumni z ekscesów, z nadużyć, które się zdarzają w czasie każdej wojny i zdarzały się także w czasie wypraw krzyżowych. Ale z tamtej postawy teraz zostało bardzo niewiele. Nieliczni potrafią patrzeć z dumą na historię katolicyzmu, która jest historią chwalebną. Bardzo słabo wygląda pod tym względem katolicka apologetyka. Nie umiemy się bronić. Jakikolwiek zarzut, inkwizycja, krucjaty, niewolnictwo, indeks ksiąg zakazanych, cokolwiek, jesteśmy analfabetami. Kościół, który dawał wolność właściwie na każdym polu, w porównaniu do tego, co było poza Kościołem i co dzisiaj też jest poza Kościołem, ten Kościół jest oskarżany o zniewolenie. Chesterton zwracał na to uwagę, że to go doprowadziło do wiary katolickiej. Że te zarzuty przeciwko Kościołowi tak naprawdę są sprzeczne. Że w tym samym czasie słyszy z jednej strony, jak ktoś oskarża Kościół o krwawe krucjaty, a z drugiej strony ktoś, kto oskarża Kościół o zniewieściały pacyfizm. I w tym ogniu krzyżowym sprzecznych oskarżeń on dostrzegł, że te oskarżenia wypływają z tego, że katolicyzm to jest prawda. Jest rzeczą bardzo ważną, żebyśmy jako katolicy mieli tę dumę. Nie mówię tu o pysze, ale dumę z tego, że jesteśmy katolikami, tak. Żebyśmy odkrywali piękno i chwalebność kart historii i żebyśmy odkrywali też tego ducha rycerskiego, który ożywiał świętych wszystkich wieków. Ernest Hello powiedział, że katolikami wojującymi są ci, którzy nie tylko miłują prawdę, ale także nienawidzą błędu. I dlatego całym swoim życiem walczą z błędem. Nie po to, żeby w tę nienawiść wciągnąć także błądzącego, ale przeciwnie, by ocalić go od błędu. To jest to, co mówi święty Augustyn. Nienawidź grzech, ale miłuj grzesznika.
Chrześcijanie wszystkich czasów potrafili walczyć, potrafili bojować, także w tym wymiarze fizycznym, militarnym. Tak było od pierwszych wieków. I rozumieli, w jakich warunkach wojna jest sprawiedliwa, w jakich jest niesprawiedliwa, kiedy bywa obowiązkowa, kiedy nie. I dlatego nie było w Kościele potępiania a priori wszelkiego działania zbrojnego, ani też nie było a priori wychwalania, tak jak to robili militaryści. Czyli na tą rzecz przyziemną, jaką jest to wojowanie ziemskie, trzeba patrzeć z realizmem. Środek tragiczny w niektórych sytuacjach uzasadniony. I prawdziwi chrześcijanie także w wojnie potrafili odnajdywać okazję do własnego uświęcenia. Tak było na przykład w przypadku sługi Bożego Antonia Rivery Ramireza, którego nazywano aniołem Alcazaru w czasie sławnej obrony twierdzy w Toledo w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym. On potrafił mówić do swoich towarzyszy: strzelajcie, ale bez nienawiści, z miłością. To jest możliwe. To jest możliwe. Natomiast to, co dla nas jest kluczowe, jakkolwiek oczywiście rozważania o moralności starć zbrojnych też mogą stać się dla każdego z nas czymś bardzo bliskim. Ale rzecz kluczowa dla nas to jest to, żebyśmy my nie tracili tego ducha, który ożywiał świętych. Dlaczego święty Maksymilian Maria Kolbe założył rycerstwo Niepokalanej, a nie dyplomację Niepokalanej? Dlatego, że chciał podbić świat dla swojej królowej. Biada tym poddanym Króla Niebieskiego, którzy nie chcą rozszerzać jego królestwa. Biada tym, którzy z tego nieszczęsnego ducha pacyfizmu dochodzą do zawarcia pokoju, czyli paktu z diabłem. Bo to też się zdarza. Nie będziemy walczyć. Nie będziemy walczyć z pokusami. Mamy walczyć. Wojowaniem jest nasze życie.
I z tego powodu właśnie z duchowości rycerskiej możemy też obficie czerpać. Tak jak powiedziałem, w średniowieczu pojawiały się traktaty, które w ten sposób spoglądały na całe życie duchowe. Szturm na niebieski Jeruzalem. Tak święty Bernardyn ze Sieny opisywał tą mistyczną bitwę, mówiąc właśnie w kazaniu o zdobywaniu nieba. Tak było w przypadku błogosławionego Rajmunda Lulla, który przedstawiał ziemską wojnę jako obraz tej duchowej. Tak było w przypadku Wawrzyńca z Kupoli, autora wspaniałego podręcznika duchowego pod tytułem Walka duchowa, który jest dedykowany niebieskiemu hetmanowi Jezusowi Chrystusowi. Więc moi drodzy, jesteśmy pielgrzymami i Kościół jest pielgrzymujący. Krucjaty też były pielgrzymkami, zbrojnymi pielgrzymkami. Nie możemy zatracić ducha walki w tym wszystkim. Bo jeżeli zatracimy ducha walki, to nieprzyjaciel po prostu po nas przejedzie swoimi czołgami. Ten nieprzyjaciel duchowy, który nigdy nie stał się pacyfistą i który nigdy nie, nie przestał prowadzić przeciwko nam wojny. I tego ducha wam życzę, bo powiedzieliśmy sobie w poprzedniej konferencji o, o tym dążeniu do wielkiego, maksymalistycznego celu, jakim jest świętość. I naprawdę nic się tu nie zmieniło przez wszystkie wieki i dalej, dalej to Królestwo Boże należy do tych, którzy potrafią walczyć ze sobą samymi, to jest najtrudniejsze. Potrafią panować nad sobą samymi. A dalej potrafią walczyć ze światem, z szatanem, z ciałem. Potrafią prowadzić ofensywy. Święty Maksymilian bardzo dużo o tym mówi. Nie tylko apologetyka, nie tylko bronienie. My mamy zdobywać. My mamy doprowadzić do tego, żeby na Kremlu była figura Matki Bożej. Tak mówił święty Maksymilian. I wszędzie zatknąć jej sztandar. I to też jest. Czyli tak po pierwsze moja walka indywidualna, duchowa o zbawienie mojej duszy, moją świętość. A dalej walka o zbawienie moich najbliższych, tych, których Bóg mi powierzy. Bo każdemu z was Bóg powierzy inne dusze.
Czy to już będą wasze żony i wasze dzieci w porządku przyrodzonym, czy to będą wasze dzieci w porządku nadprzyrodzonym. Do nieba ani do piekła nie idzie się samemu. Zawsze w towarzystwie. Więc walczyć, bronić. Mężczyzna jest obrońcą i ma być obrońcą. Obrońcą tego skarbu życia nadprzyrodzonego, skarbu łaski we własnym życiu i w życiu swoich bliskich. I ma prowadzić tę świętą ofensywę, żeby zdobyć, zdobyć niebieskie Jeruzalem i zdobyć te przyczółki, których tutaj szatan na ziemi broni, a do których także ma trafić Boża łaska. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.